Czy to jakiś wyciek wczesnej wersji G T A sześć? Albo po prostu mod do G T A pięć? Nie, nic z tych rzeczy. To, co widzicie, zostało w całości wygenerowane przez sztuczną inteligencję w czasie rzeczywistym. Czy to może być koniec gamedevu, jaki znamy? Czy czekają nas masowe zwolnienia z firm produkujących gry? Akcje branżowych gigantów już poszybowały w dół. I wszystko za sprawą ostatniej prezentacji Google'a, który zszokował świat, wypuszczając nowy model generatywnej sztucznej inteligencji o nazwie Genie trzy. Model ten pozwala na tworzenie interaktywnych środowisk w czasie rzeczywistym za pomocą prostych promptów. Inaczej mówiąc, mem o magicznym guziku, który wystarczy, aby stworzyć grę, staje się faktem. Żebyście lepiej zrozumieli skalę rewolucji, to jeszcze dwa lata temu ten model robił całkowicie dziwaczne i rozmazane platformówki. W dwa tysiące dwudziestym piątym były to dalej rozmazane, ale już interaktywne środowiska trzy D. A obecnie są to już sześćdziesięciosekundowe interaktywne światy w jakości siedemset dwadzieścia p. I patrząc na te wszystkie materiały, sam zacząłem zadawać sobie pytanie, czy w ogóle warto jeszcze uczyć się programowania, jeśli być może za pięć lat gry będą tworzone dosłownie w kilka sekund, za pomocą kilku linijek tekstu. I żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw zrozumieć, jak działa Genie od Google'a. I nie będę was zanudzał technicznymi regułkami dla nerdów.
A I na bieżąco.
A ujmę to w prostych słowach, ta sztuczna inteligencja nie tworzy danego środowiska w całości od początku. To środowisko jest generowane fragment po fragmencie, dokładnie w tym momencie, gdy użytkownik wciska dane przyciski czy obraca kamerę. Czyli inaczej mówiąc, dany świat jest generowany kawałek po kawałku w tym miejscu, w jakim znajduje się aktualnie gracz. I to jest naprawdę imponujące i rodzi pytanie o przyszłość branży, ponieważ informacje o rozwoju projektu Genie wywołały mocną panikę i duże spadki notowań gigantów takich jak Unity Software, Take-Two Interactive czy Roblox Corporation. Oczywiście ta technologia nie jest darmowa i żeby z niej korzystać, należy wykupić pakiet Google A I Ultra oraz dodatkowo mieszkać w Stanach Zjednoczonych, ponieważ obecnie projekt Genie ma ograniczenia geograficzne. Ale wiadomo, że z czasem ta technologia stanie się dostępna dla szerszej grupy osób oraz oczywiście stanie się jeszcze lepsza niż to, co aktualnie widzimy. Więc czy to koniec Gamedevu, jaki znamy, i czy studia produkujące gry mogą się już pakować? Nie sądzę, ponieważ jak to się mówi, diabeł tkwi w szczegółach. Projekt Genie można obecnie nazwać takim generowanym na żywo filmem, którym po prostu sterujesz. Daleko więc tutaj do gier w kontekście, jaki znamy, czyli żyjące i interaktywne światy z N P C-ami, questami, przeciwnikami, zagadkami, ciekawą eksploracją oraz różnymi mechanikami i po prostu interakcją z tym światem. Dodatkowo te wygenerowane światy nigdy nie będą w stu procentach takie same, ponieważ Genie nie pamięta mapy, on pamięta pewien koncept. W efekcie czego styl graficzny, paleta barw i sam klimat będą identyczne bo to wynika z prompta, ale układ terenu, rozmieszczenie drzew czy ścieżek będzie za każdym razem inne, nie wspominając już nawet o postaciach czy zwierzętach. Tak więc po jednej takiej grze wszystko znika i możemy co najwyżej zapisać sobie film z naszej rozgrywki. Dodatkowo to, co widzimy, to tylko bardzo statyczna makieta świata. I właśnie to rzuciło mi się w oczy, ponieważ większość tych klipów to takie bardzo bezpieczne, wręcz demonstracyjne pokazy. Bez żadnych prób interakcji z czymkolwiek, w jakikolwiek sposób lub po prostu zeskoczenia z danej platformy, aby zobaczyć, co się stanie, lub sprawdzenia, co jest za tym budynkiem. Po prostu dziewięćdziesiąt procent tych klipów to takie grzeczne pokazy, przy których autorzy wręcz uważają, aby nie zepsuć w jakiś sposób tego przedstawienia. Oczywiście jest kilka przykładów, jak dane osoby grały trochę mniej grzeczniej i wtedy wychodziły różne kwiatki. Jak na przykład tutaj, gdzie oprócz bardzo dziwacznej twarzy na początku było pełno N P C-ów, ale gdy tylko postać gracza oddaliła się od nich na kawałek, to wszystko po prostu poznikało. Za drugim razem, gdy uruchomiony został ten sam prompt, widzimy całkowicie inny układ wioski, jak i N P C-ów, a nawet szablozębnego tygrysa. Co ciekawe, tym razem oprócz graczem sterowało się też wózkiem wraz ze zwierzętami. I gdy zwierzęta <laughs> poszły na wycieczkę, to zostawiły za sobą wózek oraz gracza. Z kolei próba stworzenia gry dwa D nie udała się, ale wyszedł jako taki klon Finala czy Kingdom Hearts? Dodatkowo próby wygenerowania gier z perspektywy pierwszoosobowej nie wyszły ani razu. Zestawmy to teraz na przykład do pokazu tego youtubera. Sami widzicie, jest to bardzo grzeczne granie. Ja spróbowałbym na przykład polecieć tą pszczołą maksymalnie w górę i zobaczyć, co się stanie. Lub lecieć do oporu w tamtą stronę, ale nie, on po prostu pokręcił się trochę w kółko i na tym koniec. Druga próba, gdzie wprowadził swój własny prompt, jest zgoła taka sama. Pokręcenie się trochę w kółko i o dziwo wejście do wody, gdzie na początku tak jakby trochę się tego obawiał. No i trzecia próba. Tutaj takie ogólne pooglądanie postaci N P C-a. I to tyle. Gdzie ja przykładowo to od razu przeskoczyłbym przez te barierki i sprawdził ten i tamten samochód oraz co znajduje się tam za rogiem. Tak więc no wygląda to dosyć podejrzanie. Dodatkowo Genie trzy wydaje się być pozbawiony kagańca bezpieczeństwa, jeśli chodzi o prawa autorskie. Bo to, co widzimy, to dosłownie kopie jeden do jednego popularnych gier. I prawdopodobnie reszta to również swoiste kopie lub lekkie modyfikacje filmów lub światów z gier, ponieważ jak wiadomo każde modele oparte na sztucznej inteligencji pochłaniają miliony danych treningowych w celu nauki. A tutaj wygląda na to, że Genie trzy w większości przypadków po prostu generuje prawie takie same środowiska, które już przemielił. Ale wiadomo, technologia idzie do przodu i za jakiś czas część tych problemów, jak zmieniająca się struktura świata, brak muzyki oraz efektów dźwiękowych, czy jakość wideo oraz sama jego długość się poprawią. Jednakże Project Genie to obecnie najdroższy model sztucznej inteligencji w historii. Dla porównania, zwykły model tekstowy po wygenerowaniu odpowiedzi idzie spać. Genie, dopóki grasz, musi ciągle pracować. To generuje niesamowicie wielkie zapotrzebowanie, nie tylko obliczeniowe, ale też energetyczne. I coś takiego w dłuższym rozrachunku może nie być opłacalne, ponieważ Google już jakiś czas temu zmniejszył możliwości Gemini. Nie tak dawno darmowi użytkownicy posiadali okno miliona tokenów, więc można było dosłownie wrzucać całą książkę i robot to przemielił. Obecnie jest to już tylko trzydzieści dwa tysiące tokenów, ale nie tylko darmowi użytkownicy odnotowali spadki. Programiści zauważyli, że nowe modele bywają bardziej leniwe niż te stare. Model widzi więc cały kod, ale często ignoruje instrukcje ukryte w środku długiego pliku. Dodatkowo samo OpenAI zmaga się z kłopotami finansowymi wynikającymi z gigantycznych wydatków, które jak się okazało przewyższają przychody. Z tego względu wiele osób mówi coraz częściej o pęknięciu bańki sztucznej inteligencji. Wielu ekspertów uważa, że branża będzie zmierzać w kierunku hybrydowego silnika gier. Inaczej mówiąc, warstwa logiczna, a więc tradycyjny kod dalej będzie obsługiwany przez silnik, natomiast warstwa wizualna obsługiwana będzie przez modele takie jak właśnie Genie. Warto tutaj zauważyć, że prymitywna wersja tego systemu już działa. To D L S S. Karta graficzna renderuje grę w niskiej rozdzielczości, czyli z małą ilością detali, a A I zgaduje, jak gra powinna wyglądać w cztery K. Przyszłość z użyciem projektu Genie to pójście o krok dalej, a więc renderowanie bardzo prostych brył i pozwolenie sztucznej inteligencji na wygenerowanie całej reszty. Jednak to wszystko generuje masę kosztów i aktualnie po prostu lepiej skorzystać ze starych i sprawdzonych rozwiązań, jakim jest gotowy silnik oraz asety graficzne. Samodzielny model Genie najprawdopodobniej zatrzyma się na poziomie surrealistycznych eksperymentów i prostych symulatorów chodzenia. Ten model nie zastąpi struktury potrzebnej do stworzenia G T A czy Wiedźmina. Natomiast jako moduł graficzny wpięty do tradycyjnego silnika może nieco namieszać. Jednak zanim to w ogóle nastąpi, minie trochę czasu. Tak więc koniecznie zobacz, jak zacząć z gamedevem już teraz. Nie czekaj na magiczny przycisk do robienia gier. To tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.